Witam serdecznie, witam. Tematem dzisiaj transmisji będzie prawo przyciągania w praktyce. Jednocześnie będę opowiadać o moich warsztatach, moich kursach, dlaczego powstały, <clears throat> co mnie zainspirowało. W moim życiu to jak większość ludzi też doświadczyłam bolesnych sytuacji, trudnych i zadawałam sobie pytanie, dlaczego mnie to spotkało. Czy mogłam tego nie doświadczyć? Czy zawsze każdy musi cierpieć, czuć się, nie wiem, zdradzony, porzucony, oszukany? Czy jest możliwość, żeby nie tego nie doświadczać? Nie rozumiałam, <clears throat> dlaczego to mnie spotkało i ta determinacja w dotarciu do praprzyczyny i do rozwiązania powodowała, że stworzyłam takie warsztaty, takie kursy, które są esencją mojego dwudziestoletniego doświadczenia, pracy nad sobą, poszukiwań. <clears throat> Korzystałam z, wiedzu, z wielu um, nauczycieli, z których korzystałam z różnej wiedzy. Uwalniałam emocje na tysiąc sposobów. Chodziłam na wiele ustawień przez wiele lat. Sama skończyłam szkołę ustawień. Um, znam wiedzę, um, stosuję to jak umiem, prawa przyciągania. Yy, I zrozumiałam yy, też jedno, że każda z tych yy, narzędzi jest oczywiście dobre i skuteczne, ale nie do końca. Ponieważ pewnie znacie ze słyszenia, albo z opowieści, albo z doświadczenia, muszą, mogą wam się kojarzyć na przykład uwalnianie emocji, mogą wam się kojarzyć tylko po prostu z krzyczeniem. Że tam ludzie tylko krzyczą, wyładowują się i wszystko wraca do normy. Jakaś tam ulga jest. <clears throat> Oczywiście dokładnie się z tym zgadzam. W takich, gdy uwalniasz emocje nieświadomie, po prostu wybuchasz i wyładowujesz się, jak taki wulkan, bez świadomości tego, co się z tobą dzieje, bez świadomości transformacji tych emocji, bez świadomości, bez procesu, bez określonych słów, które mogą przetransformować to, te emocje, dać inne spojrzenie na daną sytuację, Może praprzyczyna tych emocji nie uwolnić się. Po prostu będą się, mogą się co jakiś czas znowu odpalać. Chodząc tylko na ustawienia, chodziłam już w dwa tysiące pierwszym roku, pierwszy raz byłam na ustawieniach. Potem skończyłam szkołę ustawień i potem stwierdziłam, że kurczę, no coś jest nie tak, ja nie będę non stop chodzić na ustawienia, przecież to tak nie może być. Jest jakiś inny sposób, żeby... Hmm, oczywiście ustawienia są dobre i bardzo mi pomogły. To nie to, że ja je kwestionuję. Ale mi tam czegoś brakowało. Brakowało mi czasami mm, tej świadomości, co się na nich dzieje, że nie zawsze potem było coś lepiej, albo było to delikatnie, albo mm, nie zawsze był efekt taki, jakbym chciała na przykład, tak? Czyli na przykład, nie wiem, może ktoś doświadczył, że na przykład robił ustawienia związane z finansami, a niewiele się zmienia. Dlaczego? Bo generalnie ustawienia pokazują nasze uwikłania, nasze zapętlenia w, w środkach, że powielamy jakieś sytuacje, jakieś emocje. Um, już nie wnikam z jakiego powodu, po prostu powielamy coś, co należy do przodku, nie zajmujemy się swoim życiem. No i ustawienia jakby od, odplątują to z szacunkiem i z miłością do każdej zainteresowanej strony. Natomiast jeżeli nawet um, w jakiś sposób um, straty y, różnego rodzaju uwikłania przodkowe powodowały, że nie miałaś pieniędzy i zostały one rozwiązane, no i bardzo dobrze, ale ty świadomie nadal manifestujesz um, to, że nie masz pieniędzy, że nie masz klientów, ja nigdy nie mam klientów, ja jestem do niczego, um, myślisz o sobie negatywnie, myślisz o innych negatywnie, zrzucasz winy na innych, że coś ciebie spotkało, to nadal jesteś w roli ofiary, czyli nie bierzesz odpowiedzialności za swoje życie, nie jesteś świadoma tego, co mówisz i co przyciągasz. <clears throat> Dlatego jest też ważne, by pracować z prawem przyciągania, z prawem przyciągania, które mówi, w cokolwiek mówisz o sobie, cokolwiek wierzysz o sobie, że jesteś, cokolwiek myślisz o innych, to ty odczuwasz, więc też dotyczy ciebie. Um, cokolwiek myślisz o pieniądzach, o ludziach bogatych, o ludziach biednych i wierzysz w to, o, o czym myślisz, to staje się to twoją prawdą, staje się to twoim doświadczeniem. Dlatego ja postanowiłam w moich warsztatach i w moich kursach połączyć te trzy dziedziny w takie kompletne jedno narzędzie, gdzie ty Będziesz mógł zobaczyć na własne oczy i poczuć na własnej skórze, jak twoje przekonania o tobie, oczywiście możesz tych świadomych nie wiedzieć, można, ja mówię o tych nieświadomych, do których na swoich warsztatach y, pomogę ci dotrzeć. Jak twoje nieświadome przekonania o sobie, o, o pieniądzach, czy, czy o, o czymkolwiek, jak to wszystko ma wpływ na to, jakie masz życie. To jest jedna rzecz. I jak już pokażę ci, że to ma wpływ, to potem kolejnym jest krokiem uwolnienie z szacunkiem tych przekonań negatywnych, tych koncepcji siebie, tych powiązań z rodem. Wszystko odbywa się z szacunkiem i miłością do każdej zainteresowanej strony. Oraz oczywiście wtedy tutaj też automatycznie, jednocześnie odbywa się uwalnianie emocji. No bo jakby nie patrzył, przy tych różnych mm, sytuacjach, przekonaniach naszych, czy sytuacjach y, z życia z codziennego, towarzyszą nam emocje. I w tym całym procesie ja będę prowadzić cię tak, że ty będziesz świadomy tego, świadomy swoich emocji, skąd one powstały, dlaczego tak się czujesz. Będziesz świadomy ich transformacji, będziesz świadomy ich uwolnienia. Będziesz świadomy tego, jak twoje emocje i myśli o sobie, i uczucia do siebie, jak myśli o innych wpływają na to, że na przykład ludzie się od ciebie odsuwają, że większość ludzi na ciebie na przykład krzyczy, jest agresywna lub na przykład cię ignoruje, bądź cię nie widzi, bądź na przykład nie przyciągasz pieniędzy. To wszystko zobaczysz w jednej całości. Tą całością są warsztaty. Kurs mój oczywiście jak najbardziej też to pokazuje, ponieważ w kursie pokazuję, jak twoje myśli na podstawie ćwiczeń ustawieniowych i, i różnych przykładów, jak twoje myśli i emocje mają wpływ na twoje życie, na twoje pieniądze. I jednocześnie pokazuję, jak to zmienić. I ty sam jakby poczujesz, zaklikniesz, mówię, o kurczę, powiesz, to ja mogę to wszystko zmienić. Oczywiście uwolnienie wszystkich emocji. Powiesz, w sensie uwolnienie wszystkich emocji nie dzieje się od razu. Bo nie, dlaczego? Dlatego, że każdy z nas od momentu urodzenia, załóżmy do osiemnastego roku życia, niech będzie, że to jest okres dziecięcy, Każdego dnia doświadczał różnych sytuacji, których teraz na pewno nie pamięta, ale nasze ciało pamięta. I nasze ciało domaga się uwolnienia i, i uszanowania. Każdy twój ból, każde twoje cierpienie, uzasadnione, nieuzasadnione, wymyślone, to nie ma znaczenia. Chce być uznane, uszanowane. I wtedy się rozpuszcza raz na zawsze. Ja na moich warsztatach dotknę tego twojego guziczka za twoją zgodą. I będziesz mógł uwolnić te emocje. I świadomie, podświadomie i nadświadomie zmienić je na pozytywne, korzystne dla ciebie. I zobaczysz, jak te negatywne emocje, to przekonania z dzieciństwa jakby odbijają się czkawką w życiu codziennym. Czyli na przykład, jeżeli byłaś dzieckiem, może teraz nie pamiętasz, ale na przykład może pamiętasz na podstawie swoich dzieci, albo czyichś, albo na podstawie swoich wnuków, może zaobserwowałeś, zaobserwowałeś, że jeżeli mm, na przykład jedno dziecko dostanie coś, a drugie na przykład nie, bo na przykład zapom- ktoś zapomniał, albo był, śpieszyło mu się i da na przykład jednemu dziecku, czy to była szkoła, czy to klasa, czy to był dom rodzinny. I to jedno dziecko nie dostanie tego, a wszyscy tak, na przykład, to dla tego dziecka jest to totalne odrzucenie. Ono nie będzie obwiniać osoby, która jej nie dała, ono będzie obwiniać siebie. Poczuje, że jest coś z nim nie tak. Poczuje, że nie zasługuje na to, ponieważ inni dostali, a ono nie. Poczuje, że jest gorsze, co oczywiście jest kłamstwem. To jest tylko interpretacja tego dziecka. I to dziecko w tobie, ono jest cały czas. Z każdego dnia twojego życia istnieje w tobie ty, który odczuwał równe swoje małe i wielkie dramaty. Na podstawie tych małych i wielkich dramatów stworzył się przekonania na temat samego siebie. Jak na przykład może powtarzało ci mama, babcia, czy ktokolwiek z rodziny, że jesteś do niczego, nic nie umiesz, że jesteś gapa. I ty w to po prostu uwierzyłeś, uwierzyłaś. Ale to może być kompletnym kłamstwem, bzdurą, w którą ty uwierzyłeś. I na moich warsztatach będziesz mógł to zmienić. I stworzyłam takie narzędzie, w którym pokażę ci świadomie, korzystając z prawa przyciągania, czyli jesteś, a życie jest twoim lustrem, Korzystając z właściwego, mądrego, świadomego uwalniania emocji, tak aby one nie wracały, plus ćwiczenia ustawieniowe, a nawet ustawienie, ale moje indywidualne, bez ruszania przodków, tylko praca z tobą, da ci takie poczucie mocy, decyzyjności i zobaczysz, że możesz zmienić swoje życie, zobaczysz szansę i zobaczysz, dlaczego ci to wszystko spotkało. Ale najważniejsze jest to, żeby przestać być ofiarą losu. Co to jest ofiara losu? Ofiara losu to jest osoba, która cały czas jest w tym bólu, że ktoś jej kiedyś coś zrobił, że ktoś ją zdradził, że ktoś ją skrzywdził, że ktoś ją porzucił. Cały czas jest i przeżywa non-stop ten sam dramat. Tym samym projektuje swoje życie w taki sposób, odczuwając te emocje non-stop, one są jakby na wierzchu, przyciąga sytuacje, które powodują jej, ich powielanie, czyli przyciąga ludzi, sytuacje, które powodują, że jeszcze raz czuję to i jeszcze raz to czuję. Dlaczego? Ponieważ na czym się skupiasz, to to przyciągasz. A nie chodzi o to, żeby umniejszyć twój ból, twoje cierpienie, tw- twoją zdradę. Nie, nie. Właśnie chodzi o to, żeby raz na zawsze do korzenia uszanować ten twój ból i twoje cierpienie. Uszanować to, że zostałaś zdradzona, czy porzucona, czy zlekceważona, że czujesz się nikim, że czujesz się nieważna, żeby to raz na zawsze uszanować i z tego wyjść. Dorosła osoba decyduje, że to i to mnie spotkało. Więcej nie chcę tego powielać. Chcę wyjść z tego, chcę uwolnić to, uszanować i zająć się moim życiem. Chcę robić to, czego pragnę, co pragnie moje serce, co pragnę ja, co daje mi radość. Także zapraszam na moje warsztaty, które są takim lustrzanym, namacalnym, wizualnym pokazaniem Tobie, co Ty naprawdę myślisz o sobie i jak to, co Ty myślisz o sobie, ma wpływ na Twoje życie, odzwierciedla się w Twoim życiu. I za Twoją zgodą zmieniamy to na takie, jak naprawdę chcesz.
Oraz pokażę Ci, jak Twoje myśli na temat pieniędzy, na temat ludzi bogatych, na temat ludzi biednych powodują, że Ty tych pieniędzy nie masz albo masz ich mało. To wszystko zobaczysz. Zobaczysz prawo przyciągania, bo pewnie wiele razy już słyszałeś o jakichś książkach, prawo przyciągania, potęga podświadomości yy, i tak dalej. Czytasz to, czytasz i no i no i nie chcę to wejść po prostu. Ciężko w to w ogóle nie zrozumieć, ciężko to ogarnąć. Rozumiem to, naprawdę to rozumiem. Bo ta wiedza jakby odwraca co, wszystko to, co ty do tej pory wierzyłeś i wiedziałeś. Natomiast na moich warsztatach i na moich kursach pokażę ci, jak to naprawdę działa. I ty sam zdecydujesz, czy chcesz świadomie mieć wpływ na swoje życie, czy chcesz, żeby twoje emocje i przekonania o samym sobie, o których nawet nie wiesz, w które uwierzyłaś, uwierzyłeś będąc dzieckiem, mają wpływ na ciebie teraz. Ja myślę, że nie chcesz, bo ja bym nie chciała wiedzieć, co na mnie negatywnie mną kieruje. Jak już coś mam na mnie mieć wpływ, to niech ma dobry. Taka jest moja jakby zasada. Także <clears throat> mam nadzieję, że w jakiś sposób prosty, zrozumiały zachęciłam Cię do moich kursów, warsztatów. I tak jak ja zrozumiałam, dlaczego na przykład przyciągłam byłego męża, który musiał mnie zdradzić, porzucić. Dlaczego wszyscy, których kochałam, miałam poczucie, że mnie zdradzili, porzucili. Dlaczego miałam dziesięć lat takiego piekła emocjonalnego. Zrozumiałam, jak to jest, dotarłam do tego, zmieniłam to. I teraz mam naprawdę fantastyczne relacje. Um, z moją rodziną, z wszystkimi bliskimi, którzy mi zadali ten ból. A były mąż, ja go wybrałam. Wybrałam go specjalnie, nieświadomie do tego, żeby właśnie mnie zdradził, zranił, porzucił. Teraz wiem dlaczego. Ponieważ moje wewnętrzne małe dziecko, czyli ja z dzieciństwa, Tak się czułam. I on tylko pomógł mi uwolnić te emocje. Emocje zawsze chcą wyjść. One zawsze będą chciały wyjść z ciebie. A jak wychodzą, przyciągasz osoby, które fundują ci jakąś akcję i ty wybuchasz i cierpisz, jesteś zły, wściekły. To jest dowód na to, że wszystkie emocje z dzieciństwa tobą rządzą. A chyba chodzi o to, żebyś w twoim życiu rządził ty. Żebyś to ty zarządzał swoim życiem, a nie jakieś emocje z dzieciństwa. Należy, tu nie ma winnych. To są tylko ranni. Jeżeli zdecydujesz się przyjść na moje, kupić moje kursy, przyjść na moje warsztaty, to z miłością, szacunkiem i pokorą uszanuję każdy twój ból razem z tobą. Pomogę mu odejść i wypełnimy to miejsce pozytywnymi emocjami. I wtedy ty będziesz decydował o swoim życiu, a nie emocje będą decydować o twoim życiu. Zainteresowanych zapraszam. <clears throat>